Kiedyś usłyszałem w firmie, że logistyk to osoba, która rzeczy niemożliwe załatwia od ręki, a na cuda trzeba chwilkę poczekać.
Zawód logistyk to jest bardzo pojemny termin. Można pracować wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia z przepływem towarów, ale nie tylko.
To daje szerokie możliwości zatrudnienia, między innymi w przedsiębiorstwach produkcyjnych, branży motoryzacyjnej, w portach lotniczych, w portach morskich, urzędy miast, służba zdrowia, sądownictwo. Jest naprawdę szeroki wachlarz form zatrudnienia.
Nazywam się Adrian Dziarmaga, jestem absolwentem Politechniki Śląskiej na Wydziale Organizacji i Zarządzania. Obecnie pracuję w firmie DHL Supply Chain. Uważam, że w obecnych czasach logistyka jest to podstawowa branża, gdzie nie cierpi się w ogóle na bezrobocie. Pracę można dostać zarówno w firmach świadczących usługi logistyczne, jak i typowo produkcyjne.
Logistyka może spodobać się osobom, które lubią podróżować, lubią kontakty z ludźmi, chcą się nauczyć języków obcych, interesują się różnego typu nowinkami informatycznymi.
To dla takich ludzi, którzy niekoniecznie lubią siedzieć za biurkiem, bo logistyka to jest pewna taka dziedzina, która jest ponad wszelkimi granicami.
Praca w logistyce na pewno jest bardzo ciekawa. W branży tej spotykamy się z różnymi sytuacjami, którymi musimy zarządzać. W moim przypadku jest to praca z klientem. Każdy klient ma inne potrzeby. Za każdym razem musimy dopasować naszą ofertę do potrzeb klienta.